Drop it.
Bez kevlaru, nie?
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Oto pierwszy odcinek z tej serii. Pewnie nazwę to challenge lub coś takiego. A ze mną jest Tiger.
Cześć.
To polega na tym, że będziemy grali na przykład jedną bronią.
1 na 1.
No 1 na 1 i
Dziś to będzie USP.
no, dziś to będzie USP. Dobra, i będziemy grali na B. Czasami będziemy zmieniać pozycję, dobra.
Dobra.
Więc zaczynamy. Już weszłem. Ale boomshota dostałem. Jest.
Ile masz HP?
27 HP mam.
Ja tyle samo miałem. Pamiętaj, bez kevlaru, nie?
Już jestem.
Już?
No.
Dobra.
I będziemy grali tak. Będziemy grali. No. 13 rund. Oh fuck. Aj, nie, 17 mam.
Ajajaj, ile masz HP?
<laughs> Już weszłem.
Dobra.
Co za nob. Czai się, żeby amunicja mi się skończyła. A, headshot!
No jak?
27 HP.
No ja nie wiem, nie mogę w ciebie tak dobrze trafić.
A. I ten, dzisiaj może na naszym kanale pojawi się też Kamilo XD. Będzie z nami grał. No i planujemy stworzyć skład. Już mamy jeszcze jedną osobę, którą jeszcze musimy się dogadać. Jak wypali, to będziemy mieli pełny skład.
Ale najlepiej by było, jakbyśmy zebrali 10 osób i grali sobie po 5.
No wiem, albo jakiś inny team.
Jesteś już?
No ja już jestem. Bo na jakiś inny team grać. Co, nie wychylisz tego łba?
O, fuck, chyba łeb dostałem, czy nie?
Nie.
A, ile masz HP w ogóle?
20.
20, o Boże. Pistolet, USP. I patrz, jak coś to nie mam kevlara, żeby nie było.
No ja też nie mam Kevlara.
No. No i właśnie gramy bez kevlarów.
I to w ogóle by było słychać, jakbyś dostał łeba.
Mhm.
Jesteś już?
No ja już jestem.
Dobra.
Headshot.
Ile dostałeś?
Mam 19 HP.
No dostałeś też jakoś.
Niestety. <laughs>
No kurde. Coś mi nie siada z tego USPK.
No.
Może zmiana stron?
Dobra, to możemy.
Nie, dobra, na razie graj tak, co?
No dobra, to idę.
Nie. Później.
Już.
No ile ty masz HP?
<laughs> 62.
Dostajesz cały czas ode mnie i nie wiem. Co ja kupiłem akacza, wyrzucam go.
No, żeby nie było, potem ty wyciągasz akacza, jak ci się amunicja zakończy.
Jak coś, to się wrócę.
<coughs> Oj, to ja cię ze snajperki zdejmę, bo już sobie wziąłem. <laughs> Żart. Dobra, ja już wchodzę powoli, czekaj jeszcze, nie? Już jestem.
Okej.
O Boże. Dostałeś w ogóle tam ze skrzynką, jak byłeś?
Za skrzynką nie.
A.
Ale tak ogólnie dostałem.
No bo zdawało mi się, że dostałeś ze skrzynką, bo taki głos był. Bo mi się zdawało.
No znaczy raz dostałem, ale nie wiem, czy za skrzynką.
A. No dobra.
Mój piękny nożyk.
Ej, to ten, to możemy się zamienić stronami jak ja, wiesz, jak ja pójdę do CT.
No.
To będzie zamiana stron.
Ale mam piękny nożyk, nie?
No ty masz piękny. Po prostu piękny trafił.
Już jesteś?
No.
No kurczę, no weź. Ja już mam mało ammo. Co za noob? <laughs> O fuck. No nie no. Kurczę, ja już miałem 0.
Easy.
<laughs> Ile masz HP? Ile miałeś HP?
<laughs> 100 chyba.
O Boże.
Ale cię porobiłem, nie?
No. Kurczę.
A ty już miałeś 0 naboi.
No.
<laughs>
Ostatnie 4 w ciebie próbowałem władować i już oszczędnie jechałem, ale mi się nie udało, bo ty tak <laughs> wyskakiwałeś ze skrzynki i się chowałeś.
Aż będę musiał to na filmie zobaczyć.
<laughs> No. Już jestem.
Okej.
No co za nob. Znowu będziesz tak robił?
Nie.
Oj, dostałeś coś.
A ty ile dostałeś? Ale ban.
Kurczę, miałem 14 HP, a ty?
4.
O Boże, no nie. Kurczę. Dobra, już weszłem.
Okej.
O Boże. Jak zlamiłem. Zamiast trzymać ten przycisk, to ja ciągle pestkuję. No i dogonił mnie Tiger.
Easy.
Easy peasy, lemon squeezy.
Lemon squeezy. Na początku mi coś nie szło, ale...
Teraz coraz lepiej ci idzie. Już jestem.
Okay.
Zauważyłem na radarze, już się odwracałem.
<laughs> Aj.
Ja muszę sobie podgłosić, bo za mało słyszę.
No. I piszcie w komentarzach, dopóki się nie skończył mecz, kto wygra. I zobaczymy, kto przewidział po prostu to.
Mi ogólnie dzisiaj prawie nic nie wychodzi.
No dzisiaj mecze mu słabo szły.
Słaby jestem.
Strasznie. No to dlatego może, że nie grał parę dni. Już jestem.
Oki. Co ty tak skanujesz?
Ja skanuję. Uuu, to było piękne. <laughs> Wyskoczyłem i one tap. Dobra, zmiana stron. I uspa. Ma tani ten usp. 450 tylko.
No.
Dobra, czekam. A? Parkour? Mam WH, więc lepiej uważaj. Gdzie jesteś? Cipu, cipu, cipu. O Boże, nie. Oszczędnie, Dawid. No co za nob. <laughs> Kurczę.
Ile miałeś naboi?
3 chyba.
<laughs> Mi też 3 zostały.
<laughs> O Boże. Kurczę, chciałem sobie już Kevlar kupić. Na szczęście nie kupiłem. O Boże, myślałem, że łba dostałem, a jednak nie dostałem. O Boże, gdzie ty?
Ile masz HP?
Aaaa! 18!
Ale...
Ale farcik. Dobra, na razie jestem na prowadzeniu. I tak ma zostać.
Łeb. Piękny łeb. 57 HP mam.
Nie, ja będę teraz pestkował. Dobra, to trzeba wygrać, biorę się do roboty. Słyszałem kroki.
<laughs> O, jest.
Kroki słyszałem. No nie, nie mogę tak łatwo dać ci wygrać.
<laughs> O, i masz jeszcze dużo do nadrobienia. Ale wiesz, możesz jeszcze dogonić. Wszystko jest możliwe.
Ale mam i tak ładniejszą kosę. Ale piękna jest.
Wiesz, jakbyś miał ze skinem, to bym ci zazdrościł.
Ale jaka ona jest piękna.
No. Chociaż ja też bym taką chciał na przykład też.
To jest coś takiego jak karambit w CSGO.
Ale... No. <laughs>
Da, graj.
Headshot.
No nie, dobra.
<laughs> Jeszcze dwie rundy.
Teraz gramy taktycznie. Teraz gramy taktycznie, ja nie wychodzę.
<laughs>
Tak? Bo nie mogę ci na głowę nacelować.
Dobra. Okej.
Czekaj, ja sobie coś zmienię, nie?
No.
To będzie tak.
Ale szybko, bo czasu mało jest. Chodzę.
No za tego mnie zabiłeś.
Jak za tego, jak ty byłeś tutaj na zewnątrz?
No nie.
Dobra. Ostateczna runda. Kto wygra?
Wątpię, że ostateczna. Teraz ja wygrywam. Teraz jadę cię dojadę cię.
Zobaczymy, kto wygra.
Jutro też to nagramy, spokojnie. Znaczy dzisiaj jeszcze.
Dzisiaj jeszcze, bo my nagrywamy, to już jest bardzo późno.
Ale będzie słodki rewanż.
Jest 1:52. <laughs> Co?
Nagraj.
Już? Wchodzę. Ło! A jutro czym będziemy grali?
No ty, ile ty masz HP?
<laughs> 53. Jutro czym będziemy grali?
No jak?
No czym jutro będziemy grali? No powiedz.
Nie wiem, też ja bym z chęcią na uspy cię dowalił.
Na uspy?
Czy na co?
Nie, teraz coś zmienimy, bo wiesz... Trochę...
Na kacze?
O!
Nie, na M-ki.
Na M4, dobra.
No bo...
Trigger ma fajnego skina do M4, pokażę.
Ale my ogólnie nie gramy M4 na meczach.
Znaczy ja na początku grałem, ale... Dobra, ostateczna runda.
No ja też. No znaczy już była ostateczna runda, ale to jest taka dogrywkowa.
No ale... No, żeby coś jeszcze dopowiedzieć. Kiedyś grałem M4, a teraz pokażę wam w następnym odcinku na Pokażę wam w następnym odcinku na filmie filmik, jaki Tiger nagrał, tam właśnie M4 mu wyleciała, a to był tier czwórka czy piątka?
No. Ja pier... Nie pamiętam, czekaj.
Takie zielone kółeczka to były właśnie.
Nie wiem dokładnie.
Dobra, więc my się z wami żegnamy.
To teraz nagramy na Akacze.
Dobra.
Nie, na M4 jednak. A niedługo będzie rewans uspów.
Dobra.
Cześć, na razie.
Więc do zobaczenia.